Do policji w Żarach?
Halo, policja?
Tak, policja w Żarach.
Proszę pana, mówi Himmel Jadwiga, Lipinki Łużyckie, Łączna czterdzieści, Łączna tutaj jak się wjeżdża, zaraz koło poczty objazd tutaj. Zgłaszam. Wybuch styrce, ktoś nam podpalił styrtę.
Co podpalił?
Nie wiem kto.
Ale co podpalił?
No nie wiem kto, ktoś podpalił.
Nie kto, tylko co?
Słucham?
Co podpalono?
Mówi Himmel Jadwiga.
Tak, ale co się stało?
Styrta jest podpalona. I styrta już prawie się dopala.
Ta siana, tak?
Lipinki Łużyckie, Łączna czterdzieści trzy. Objazd za pocztą w koło.
Ale to... A straż pożarna jedzie?
Słucham?
Straż pożarna.
No ktoś podpalił, ja nie wiem kto.
A straż pożarna?
Słucham?
Czy straż pożarna powiadomiona jest, czy jedzie?
Ja nie wiem kto podpalił, ale ktoś podpalił.
Stuk... Siano, tak?
Jest straż.
Siano? Jest?
Jest straż, przyjechała straż, ale
Aha. Dobrze. Jak jest, to dobrze. Jak jest straż pożarna, to dobrze, no.
nie gasi. Nie gasiła, styrta się dopala.
Gasi?
No, ja nie wiem. Lipinki Łużyckie, Łączna czterdzieści trzy.
No dobrze, jest straż pożarna.